Witam Państwa w nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Znajdujemy się w spółkach Zakład Usług Komunalnych i Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych. Od dzisiaj pani Monika Kujawska jest prezesem obu spółek i nie jest już sekretarzem urzędu. Pani Monika była ciepło przyjęta od samego początku, od września, kiedy objęła funkcję w zamyśle wtedy tymczasowego prezesa obu spółek i podjęła szereg działań już teraz odnawiających działanie spółki, poprawiających wizerunek spółki na zewnątrz. Po tych działaniach wraz z radami nadzorczymi podjęliśmy decyzję, oczywiście przy akceptacji pani Moniki Kujawskiej, co do trwałego powierzenia funkcji prezesa obu spółek. Pani Monika Kujawska z końcem minionego roku już przestała być sekretarzem urzędu, czyli teraz już tylko będzie poświęcała się sprawom spółek. Razem będziemy jako i samorząd, i spółki będziemy podejmowali działania dla unowocześnienia taboru, dla zwiększenia oferty obu spółek, tak żeby spółki również wychodziły na zewnątrz z zadaniami, które będą oferowały mieszkańcom naszej gminy i mieszkańcom gmin sąsiednich. Niebawem, czyli myślę, że w przyszłym roku, Państwo będą widzieli nowe autobusy, również nowe śmieciarki i inny sprzęt, w który spółki będą wyposażane. I to wszystko sprawi, że mieszkańcy, myślę, gminy Mosina będą zadowoleni z funkcjonowania obu spółek. Pani Monika Kujawska jest osobą funkcjonującą już w samorządzie, ale w spółkach od niedawna. Wierzę głęboko, jestem o tym głęboko przekonany, że ta zmiana, czyli objęcie przez panią Monikę Kujawską funkcji prezesa obu spółek, to jest takie nowe otwarcie w gminie Mosina.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Na początku chciałabym bardzo podziękować Panu Burmistrzowi i Radom Nadzorczym za okazane zaufanie. Mam nadzieję, że go nie zawiodę. Pan burmistrz tutaj wspomniał o zmianach, które zaszły od czasu, kiedy jestem na stanowisku prezesa, to znaczy od dziesiątego września. Główne te zmiany, myślę, że można by tutaj zaliczyć poprawę morale załogi. Pracownicy często mi komunikują w takich codziennych rozmowach, że chętniej przychodzą do pracy, jest, jest atmosfera się poprawiła, wróciło kilku pracowników kluczowych. <clears throat> Także myślę, że te zmiany kadrowe zaszły na lepsze i jest, nastąpiło takie uspokojenie.
Doposażyłam też pracowników w niezbędne narzędzia, których okazało się, że, że nie mieli. Teraz no, o wiele lepiej wykonuje się takie podstawowe obowiązki i pracę. Czy, czy ubrania, w których pracownicy teraz jeżdżą po Mosinie i myślę, że wyglądają reprezentatywnie. No, przetargi, które są ogłaszane, które teraz właśnie mamy trzy przetargi na autobusy. Przetarg na autobusy z Solarisa, niedługo podpisujemy umowę. Za chwilę będzie powtórzony przetarg na śmieciarki. Także to się dzieje. Plany na dwa tysiące dwudziesty drugi mamy dosyć rozbudowane, ponieważ, tak jak już wcześniej powiedziałam w rozmowie z, z pewną gazetą, że konsekwentnie chcemy podnosić jakość świadczonych usług i myślę, że dzięki gminie, dzięki radnym, dzięki mieszkańcom no, to nam się uda i bardzo liczę na to i zapraszam Państwa do, do współpracy i do tego, żebyśmy razem tworzyli tą gminę, ten samorząd, bo tak jak powiedziałam na sesji do radnych, ja się nie żegnam z gminą i to jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ gmina jest, jest dla mnie priorytetem i cieszę się, że będę mogła pracować u podstaw nadal, może nawet bardziej niż, niż w urzędzie, bo praca spółek to jest coś, co jest widoczne przez państwa, każdego z państwa. Także liczę, liczę na to, że, że spółki będą się rozwijały i że, że Państwo włączycie się w ten rozwój. Dziękuję bardzo.